Tutaj już Cześć, cześć i witaj w naszym programie, że jestem głupia, a moja partnerka jest fajna. Hej, i sam czas.
Hej.
Dzisiaj będziemy grać, że ja, więc ja nie mogę wam powiedzieć, to zobaczycie. O!
Ej!
Ups.
Uważaj sobie.
Nie chciałam. A, to te popularni ludzie. Wiesz, jakie oni są fajni?
Hejka. Wiecie co? Uważajcie na tych loserów. Naprawdę uważajcie. W mojej szkole nie ma tacy najlepsi. Też tu rękę. <laughs> Nie, od początku.
Nie, nie działa.
Ale ja wciąż.
Przepraszam, nie moja wina, że ma rękę zrobić w kamerze.
O, siemka.
No uważaj, że idziesz, no.
Ja sobie stałam jakby co. Hej, Kacper.
Cześć tam, witaj, hej Kuba.
Nie wiem, o co jej chodzi, ale uważajcie. Jest taka szalona. Ale muszę wam coś powiedzieć. Mój sekret. Ona niestety jest moją siostrą.
Niestety.
Na szczęście w szkole nikt o tym nie wie.
Ja jestem jej siostrą! Woo! O!
Czy ty jesteś głupia?
Jestem jej siostrą!
No co? Papuszki nieodłączki znowu. Z kim gadacie?
Nikim. Robimy sobie film.
Cześć, młody!
I tak, cześć! Robię jakiś film, nie wiem.
Jesteśmy w jej domu. Ale nieważne.
Na razie i to był nasz film.
Nie, to nie, musimy.